Cześć, witajcie, a ja jestem Fifi, a w dzisiejszym odcinku, widzowie, długo przez was wyczekiwane Q&A z twarzą. Dzisiaj ze mną jest
Kajtek Ble.
i on będzie czytał mi pytania, no jakby to powiedzieć, kim on jest. No to jest on moim duo z Fortnite, znamy się od dawna, oglądamy razem Ninjago, wczoraj też razem oglądaliśmy finał 16 sezonu. No i dzisiaj postanowiłem nagrać dla was to Q&A, no bo bardzo długo czekacie, w sensie miałem nagrane, ale nie zmontowane i teraz doszło trochę nowych pytań, więc nagram je od nowa właśnie z Kajtkiem. No to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał z dzwonkiem i lecimy z odcinkiem.
Więc pytanie pierwsze od Piotrek Ninjago. Czy lubisz Monkey Kida?
Tak, Monkey Kida jeszcze nigdy nie oglądałem, ale myślę, że obejrzę, jak teraz w grudniu wyjdzie po polsku, więc na razie nie wiem, co się o tym wypowiadać. No, nie, tak naprawdę oglądałem tylko te pierwsze 6 odcinków pierwszego sezonu i to tyle, więc nie wiem, zobaczymy, jak obejrzę w grudniu pierwszy sezon na Cartoon Network.
Teraz 6 pytań od Hero Rosołka. Pierwsze pytanie.
Okej?
Lubisz rosołek?
Oczywiście, że tak.
Drugie pytanie. W którym sezonie i odcinku Ninjago, gdy Jay jedzie windą, jest muzyka na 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 na?
<laughs> Dobra, to tak, po pierwsze, na pewno jest to sezon pierwszy, czyli Rok Węży, i jest to odcinek czwarty Nie Ufaj Wężom, bo w tym odcinku się pojawił Pyton, ale w której minucie i sekundzie, no to nie wiem, <laughs> nie znam dokładnie. Ja Ninjago oglądam z płyt, które tutaj są u góry, więc dokładnie, no nie będę wiedział.
Kolejne pytanie. Lubisz banany?
<laughs> Lubię banany, uwielbiam banany. Do naleśników z nutellą sobie zawsze daję tam banany do środka. No dalej.
Wiesz, że jestem śledziem?
<laughs> Nie, nie wiem, ale już wiem, bo napisałeś mi to teraz w pytaniu.
Dobrze, teraz pytanie od Kai Ninjago. Czy jak zakładałeś kanał, to chciałeś, żeby pojawiało się na nim nie tylko Lego?
Nie, nie chciałem, bo według mnie robienie dwóch tematyk na jednym kanale jest bez sensu, więc zawsze chciałem, żeby było to tylko Lego i głównie Ninjago.
Jaki sezon z Ninjago jest twoim ulubionym i dlaczego?
Dobra, to tak, powiedzmy sobie. Moim ulubionym sezonem Ninjago aż do wczoraj był sezon czwarty, czyli Turniej Żywiołów. Był to sezon, od którego zacząłem oglądać Ninjago i po prostu uwielbiałem ten sezon, ale teraz po obejrzeniu finału sezonu 16 Krystalizacja ewidentnie przechodzę na ten sezon. Jest on naprawdę fajny, a więcej o tym sezonie usłyszycie w moich wrażeniach z tego sezonu, które najprawdopodobniej na tym kanale już się pojawiły, oraz w topce sezonów, która też się już najprawdopodobniej pojawiła lub też pojawi.
Kto cię zainspirował, żebyś nagrywał filmy na ety?
To tak, po pierwsze, zanim zacząłem nagrywać, to oglądałem Goldiego, Lloyda Malinę, Pudiego Ninja i Mistrza Claudio. No teraz to już po prostu Claudio. Ich oglądałem i przez nich się zainspirowałem i też przez nich zacząłem nagrywać na YouTube'a.
Co sądzisz o nowym intro do sezonu 16 Ninjago?
Intro z sezonu 16 według mnie jest totalnie świetne, wygląda naprawdę super, te kryształy świetne. A najlepsze jest w odcinku 13, bo mamy piosenkę Harumi, no niestety zmienioną w tym polskim dubbingu, jest trochę inna niż w ósmym sezonie, ale jest świetne intro.
Co sądzisz o LEGOtuberach, którzy nagrywają tributy, na przykład o mnie? Jaki jest twój ulubiony tribut z Ninjago?
Ulubionego tributu nie mam, ale tak, tributy czasami oglądałem, ale też nie mam jakiegoś ulubionego kanału, który nagrywa tributy i też tributu ulubionego nie mam, ale czasami te tributy oglądałem.
Teraz pytanie od Kendixa. Pepsi czy Cola?
Pepsi czy cola? Oczywiście, że cola. Ja tutaj puszka coli. Będę sobie ją dzisiaj pił, zobaczycie, może nawet na odcinku wypiję, ale to zobaczymy.
Polecasz Kendixa?
Polecam, no znam cię, więc polecam, no.
Masz jakieś zwierzę?
Czy mam zwierzę? Tak, mam psa, Lunę. Jest to dosyć młody pies, więc też strasznie dużo szaleje. No.
Skąd pomysł na nazwę Fifi?
Skąd pomysł? Jak byłem mały, to wszyscy zawsze nazywali mnie Fifi. Potem już się to zmieniło, mówili mi po imieniu, czyli Filip. Ale no jak założyłem kanał, no to dla osób, które nie wiedzą, wcześniej nazywałem się Fifi Lego Fan. Ale po prostu zmieniłem tą nazwę na The Fifi, no niestety nie Fifi, bo dużo osób na YouTubie nazywa się Fifi. No ale tak, wszyscy mnie kiedyś nazywali Fifi, teraz po tym jak zacząłem nagrywać na YouTubie, to też mnie wszyscy nazywają Fifi i tak po prostu Fifi, no.
Znasz taki kraj jak Azerbejdżan?
Czy znam? Oczywiście, że tak.
Gdzie najczęściej kupujesz Lego?
Gdzie najczęściej kupuję Lego? No to tak, kupuję na Bricklinku, na Allegro, na OLX-ie też, ale głównie to też kupuję figurki, ale tutaj jak możecie zobaczyć na tej pięknej ścianie z zestawami jest Kryształowy Król, którego kupiłem dosyć niedawno i tutaj na przykład mam też zestaw, obydwa zestawy te kupiłem na przykład na tajnej książce, ale zestawy też wiadomo dostaję na święta czy na jakieś takie okazje typu
Jaki jest twój najdroższy zestaw?
mój najdroższy zestaw. No tak szczerze tutaj patrząc, bo tutaj mam większość tych zestawów z Ninjago, to mi się wydaje, że tym najdroższym zestawem będzie ten 70595, czyli ten niewykrywalny pojazd Ninja z Święta Umarłych, bo wątpię, żeby chyba któryś z tych zestawów był tutaj właśnie droższy, więc chyba ten niewykrywalny pojazd Ninja jest najdroższym moim zestawem.
Czy odpowiesz na te pytania w Q&A?
Odpowiadam na nie. <laughs>
Teraz pytania od Greasy Brick Shorts.
Dobra, dawaj.
Ulubiony klocek, element w nawiasie.
Ulubiony klocek 2 na 4.
Ulubiona figurka.
Moja ulubiona figurka to jest oczywiście Lloyd DX, ale jeśli chodzi o takie customowe figurki, to bardzo podoba mi się Design. Oczywiście Wam je tutaj pokażę. Proszę bardzo, to jest moja ulubiona figurka, czyli Lloyd DX z odcinków pilotażowych. Ta figurka jest jedną z najrzadszych figurek Ninjago, jak nie najrzadszą, ponieważ pojawiła się tylko w jednym zestawie, które mogliśmy zrobić tylko w Ameryce, ale z takich jeszcze figurek, które nie są oficjalne od LEGO, a customowe, to bardzo podoba mi się Design, no bo wiadomo, jest to rzadka figurka, ponieważ No nie powstała w żadnym zestawie, tylko jest customowa i leciała do mnie aż z USA. To ciekawy film o tej figurce możecie znaleźć na moim kanale.
Kolejne pytanie, ile ma centymetrów wzrostu?
Ile mam centymetrów wzrostu? Nie wiem, gdzieś koło 1,70 m, nie wiem tak szczerze. Dokładnie.
Czwarte pytanie, będą live.
Czy będą live? Nie wiem, teraz nie za bardzo mam czas, bo chodzę do średniej szkoły, ale może w tym roku na przykład na drugie urodziny kanału nie było live'a, a na pierwsze urodziny był, ale może na trzecie urodziny kanału uda się coś tam wykombinować, albo w wolnym czasie może coś zrobię.
Wymień trzech ulubionych LEGOtuberów do 300 subów.
Do 300 subów, o jesteś, to będzie ciężkie, bo dużo osób, które miało takie 300 subów, które faktycznie oglądałem, no to jakoś to przebiły, więc nie wiem, czy będę umiał tak wymienić, ale na przykład niech będzie Kasztan, co nie? To jest mój kolega, możecie do niego wbić zresztą, on ma teraz 169 subskrypcji.
A propos kasztana, właśnie są pytania od kasztana i pierwsze pytanie. Jak poznać Heksagonka i Maciętego?
Oj, to jest długa historia. Kiedy założyłem kanał, miałem około 20 subskrypcji. Heksagonek napisał do mnie pod jednym filmem, że bardzo fajny kanał i zapraszam serdecznie do mnie. Heksagonek miał wtedy gdzieś około 500 subskrypcji, czyli mniej niż ja w tym momencie, bo... I tak, ja wbiłem na ten kanał, zasubskrybowałem go, on też mnie subskrybował i miałem go tam w subskrypcjach. I potem gdzieś tak w okolicach września, sierpnia napisał do mnie Macięty, ty, że nie chciałbym wziąć udziału w jego fandubbingu do pierwszego odcinka 13 sezonu Ninjago. No to ja pomyślałem, że się zgodzę, co nie? I się zgodziłem. I zrobiliśmy ten fandubbing, wbiłem wtedy też 100 subskrypcji, no i z Maćkiem się tak poznaliśmy. Ale ja Maćkowi już pomagałem szukać osoby do tego fandubbingu, a przez to, że Heksagonka miałem w subskrypcjach, no to po prostu napisałem też do niego i on też się zgodził. No i tak z czasem zaczęliśmy po prostu rozmawiać z Maćkiem i w ogóle. Aż w końcu też dołączył do nas Heksagonek, bo pewnego razu się zapytał, czy może z nami gadać, no i gadał z nami i tak się poznaliśmy. Nawet u Heksagonka nagrywaliśmy filmy, jak gramy w Skribbl.io, taką grę o rysowaniu. Możecie wbić do Heksagonka i to zobaczyć, ale to było 2 lata temu i mamy takie strasznie młode głosy i w ogóle. I w ogóle pamiętam też, jak Heksagonek wbił 1000 subskrypcji, Maćka jakby promował Goldie, wszystko też dokładnie pamiętam, co nie teraz.
Ulubiony ninja i dlaczego?
Ulubiony ninja. To jest ciężkie pytanie, bo mam serio dylemat w tym pytaniu, czy Zane, czy Cole. Bo naprawdę lubię Zane'a po jego historii w tych pierwszych sezonach. Dla mnie jest to naprawdę świetna postać, poświęciła się w trzecim sezonie, ma fajną historię, bo był sierotą, nie znał rodziców, okazał się być robotem, a Cole fajny głównie przez jego rolę w 13 sezonie i Święcie Umarłych, ale Cole też jest według mnie naprawdę fajnym ninja.
Proponowałbym zwiększyć tempo, ponieważ jest teraz dużo pytań i Czwarte i piąte pomijam. Szóste, bo się powtarzają. Szóste, dlaczego założyłeś kanał na ty?
Dlaczego założyłem kanał i po prostu chciałem nagrywać, bo mi się podobało, jak inni nagrywają.
Siódme. Najpierw płatki, mleko, miska, a może najpierw pojechać do sklepu.
Tak, no to jeśli nie mamy płatek, to najpierw idziemy do sklepu, ale jeśli mamy, no to nie jedziemy do sklepu. I najpierw dajemy sobie miskę, potem dajemy sobie płatki, potem zalewamy to mlekiem, ale tak ogólnie na odwrót też może być, bo jak ja mam płatki, zaleję mlekiem i już zjem, to i tak sobie je dosypuję.
Od kiedy interesujesz się Lego?
Ja gdzieś tak, no od dawna wiadomo, byłem mały, to miałem może jakieś zestawy z Lego Duplo, ale najbardziej zacząłem interesować się w 2015 roku, gdy dostałem od mojego kuzyna zestaw z Lego Bionicle na urodziny i postanowiłem zbierać sobie wszystkie zestawy z Lego Bionicle i mam wszystkie zestawy z Lego Bionicle z 2015 roku. Tutaj na przykład jest jeden z nich, tutaj mam jeden z 2016 roku, bo nie kupowałem. No i potem też w 2015 roku zainteresowałem się też Ninjago. No, grałem z moim kuzynem w grę z Ninjago i się zainteresowałem, no i niestety teraz już jest koniec tego pięknego serialu po 16 sezonie.
Ulubione danie.
Ulubione danie? Schabowy i frytki. To chyba logiczne, taki tradycyjny Polak, schabowy z frytkami, a na pierwsze danie oczywiście rosół.
Kim chcesz zostać, jak będziesz pełnoletni?
Nie mam pojęcia, naprawdę, to ja nie mam pojęcia, za daleka przyszłość, żebym mógł.
Gdzie idziesz po podstawówce, jaki profil?
No już poszedłem do szkoły i poszedłem na technik handlowiec do szkoły ekonomicznej.
Miałeś pasek czerwony?
Nie miałem, <laughs> no, niewiele mi brakło, ale nie miałem, no nie udało się.
Kolejne pytanie od Pawła Kmak. Psy czy koty?
Psy czy koty? No to nie wiem, nie odpowiem na to. Mam psa, kiedyś miałem kota, więc trudno mi się zdecydować.
Czy grasz w jakieś gry, a jak tak, to jakie?
No to tak, no, oczywiście Fortnite, choć ta gra trochę według mnie upada. Myślę, że tak po skończeniu się sezonu 8 w drugim rozdziale trochę to upadło. Ale gram, bo jakby samemu to się gra nudno, ale jak się gra z ziomkami, na przykład z Wiktorem, z Kajtkiem Ble, no to gra się super, co nie? Ale tak to bardziej gram Creative'a czy coś takiego. Grałem w Rocket League'a, w Fall Guys, ale coś mi przestało działać. No i tyle, na razie tylko Fortnite, co nie? Bo też nie mam czasu na inne nawet gry, więc...
Jaki jest twój ulubiony kolor?
Ulubiony kolor? Oczywiście pomarańczowy, jak tutaj moja koszulka.
Teraz pytanie ode mnie. Czy wiesz, czego nie można robić, żeby rosół nie zamienił się w zupę pomidorową?
No tak, nie dodałeś tam pomidorów czy przecieru pomidorowego. Nie dodałeś składników, przez które to się zmienia w pomidorową.
Czas na klocki pyta. Ulubiony kolor klocka Lego.
Oczywiście, że pomarańczowy.
Lego Power pyta, ulubiona postać Chimy.
Ulubiona postać Chimy? Lavertus, ale czy na pewno?
Akronix czy Crux?
Akronix czy Crux? Nie wiem, nie wiem szczerze. Jakby ja bym to liczył jako jednego antagonistę, mimo że są to dwóch antagonistów. To są dwaj bracia, którzy są ze sobą sprzeczni. Więc nie wiem, bardzo mi się podoba Crux, jak i Akronix, tu też trudny wybór, musiałbym nad tym dłużej pomyśleć.
Ulubiony odcinek auta Bójdy na rezorach.
O, jesteś. To jest dzieciństwo, bardzo dawno temu to oglądałem. Miałem płytę z Bójdów na resorach, ale nie mam jej chyba tutaj teraz. I chyba mój ulubiony to był ten, gdzie się tak ścigali w Japonii czy coś takiego, ale ja naprawdę oglądałem to naprawdę, naprawdę dawno, jak byłem mały jeszcze.
Zyg Zyg McQueen czy Ogórek?
<laughs> Oczywiście, że ogórek.
Który to dzień? 31 grudnia 2022.
To jest oczywiście Sylwester, ale jeśli chodzi Ci o dzień tygodnia, to momencik, lecimy po kalendarz. Kalendarz już sobie sprawdzamy, który to będzie grudzień. Okej. Tak, jest to sobota.
Jak masz na imię?
Filip.
Jak oceniasz mój awatar?
Pokaż mi awatar, Wiktor. No, awatar taki sam jak moja siostra, ale ogólnie bardzo ładny. Takie połączenie ludzkiej ni i tej wodnej.
Jaki są według Ciebie trzy najlepsze magazyn z Ninjago od 2021 do 2022? W nawiasie Evo J i dlaczego?
O kurczę. Nie wiem, to tutaj trzeba byłoby się też trochę namyślić, jaki taki magazyn jest fajny, bardzo, bo trochę od 2021 ich było. Na pewno fajny był z Czaszkoksiężnikiem. Ja Czaszkoksiężnika sprzedałem kuzynowi. Zamiast po prostu kupić mu skrzydeł, a teraz muszę i tak kupić Czaszkoksiężnika i serio, nie wiem, dlaczego go sprzedałem, ale myślę, że z Czaszkoksiężnikiem był najlepszy, bo to jednak był główny wróg.
2 razy 2 podzieli przez 1.
2 razy 2 to będzie 4, dzielone na 1 to będzie 4, więc równa się 4.
Lubisz mnie?
Lubicie? A od kogo pytania? Od Lego Power 13?
Tak.
Powiedzmy, że tak.
Najładniejszy strój jednego z Ninja Evolution 2022.
Najładniejsze stroje, te stroje są naprawdę podobne, ale powiedziałbym, że kola.
Najgorszy sezon Ninjago?
Oczywiście jest to sezon 11, Sekrety Zakazanego Spinjitzu. Chyba nie muszę mówić dlaczego. Naprawdę, rozleniwienie ninja, sami wypuszczają wroga. Nudny sezon, tak szczerze. Dużo naciągaczy.
Ulubiona figurka z Ninjago City i Nexo Knights.
Z
Jaką masz w swojej kolekcji w nawiasie?
Ninjago Lloyd X. Z Nexo Knights, jakie mam w swojej kolekcji? <laughs> Mam chyba tylko jakieś z magazynów Claya, Macy i jakichś tych takich dwóch potworów, co miały być w piątym sezonie. Nie wiem, powiedzmy, że Clay, a z City to nie mam za bardzo figurek, nie kolekcjonuję City, tylko bardziej Ninjago.
Teraz pytanie od Szyszki. Jaki jest twój ulubiony przedmiot w szkole?
O jest, to jest najgorsze pytanie. Nie mam ulubionego przedmiotu, naprawdę. Ja strasznie nienawidzę chodzić do szkoły i nie mam ulubionego przedmiotu, naprawdę. Jedyne, co ja lubię, to zajmować się swoimi rzeczami zamiast chodzić do szkoły, naprawdę. Nie lubię się uczyć i nie lubię żadnych przedmiotów tak naprawdę.
Jak oceniasz postać MRF?
MRF. Co to jest MRF?
Mr. F.
Aha, dobra. Chodzi o pana F. No to bardzo fajna postać. Lubiłem pana E, jak był w sezonie 8. No i cieszę się, że powrócił w 16 sezonie, mimo że on nawet jest niemową, ale mam nadzieję, że ta postać jest Echo Zane'em. To jest moja szczera nadzieja. Patrząc nawet, że w latarni w 16 sezonie, jak tam był Jay, nie było Echo Zane'a, więc mam nadzieję, że pan F to jest Echo Zane i bardzo lubię tą postać nawet po samym wyglądzie tej postaci.
Ulubione dzikie zwierzę.
Dzikie zwierzę. <laughs> Ojej. Oczywiście, że dzik. Dzik Rafał.
Jak twoi koledzy reagują na twoje zainteresowania do Lego Ninjago?
Normalnie. Nic do tego nie mają.
Teraz pytania od Stanisława Pot. Nie wiem, co jest po trzech kropkach. W którym roku zapoznałeś się z Lego?
W 2015.
Która jest twoją ulubioną serią Lego?
Moja ulubiona seria Lego? Oczywiście Lego Ninjago.
Ile masz minifigurek Lego?
Nie mam pojęcia. Dużo strasznie.
Bal albo auta.
Nie wiem. Gumballa mało oglądałem. Myślę, że auta.
Lubisz Samukaja?
Lubię.
25 razy 25 razy 50 podzielone przez 2.
O kur... No to nieźle. Proszę podać dalej działanie.
25 razy 25 razy 50 podzielone przez 2.
Razy 25 razy 50 podzielone przez 2 równa się... O kurde. <laughs> 1500... Czekaj. 15 625.
Co lubisz więcej? Brawl Stars albo Fortnite, Among Us albo Fall Guys?
Oczywiście, że Fortnite.
Among Us albo Fall Guys?
Among Us albo Fall Guys. Among Us chyba.
Jaka jest twoja pasja?
Lego Ninjago i zbieranie figurek głównie.
Lubisz kakao?
Oczywiście, że tak.
Lody ekipy albo lody Magnum?
Oczywiście, że lody Magnum.
Lubisz mnie? To jest jakby co Stanisław Pot.
No, powiedzmy, że tak. No, jesteś moim widzem, więc lubię cię.
Kiedy masz urodziny?
29 maja.
Ile masz magazynów Lego?
Nie mam pojęcia. Strasznie dużo. Mam dwa z 2016 roku, trochę z 2017 i od czwartego numeru 2019 do teraz mam wszystkie, ale mam jeszcze City, Hidden Side, nie wiem, dużo strasznie mam tego wszystkiego.
Oglądasz Pudiego?
Oglądam.
Goldie albo Pudi?
Nie wiem, trudne pytanie. Pamiętam jeszcze czasy, kiedy Pudi i Goldie rywalizowali o suby. Pudi chciał prześcignąć Goldiego. No i wiadomo, Pudi wygrał. Ale nie wiem, no Goldie, powiem tak, Pudiego bym porównał do takiego heksagonka, bo on nagrywa bardzo często filmy jak Heksagonek, a Goldiego porównałbym do Maciętego, czyli filmy raz na ruski rok. Nie wiem, no Pudi wrzuca częściej filmy, Goldie rzadziej, ale Goldie też filmy ma fajne, ale nie wiem, nie mam pojęcia. Trudno wybrać też.
Brodaty Geek albo Ciocia od Klocków?
Brodaty Geek oczywiście. Ciocia od klocków wiadomo, osoby ją oglądają, ale ona robi taki kontakt bardziej dla młodszych osób, jeśli chodzi o Lego.
Okino Film, wcześniej Różowy Ninja albo Heksagonek?
Heksagonek, mój kolega. Spotkałem się z nim nawet w te wakacje.
Lloyd Malina albo Maciek i Klocki?
Lloyd Malina.
Czekasz na nowe zestawy z Lego Star Wars?
Powiedzmy, że tak, ale nie kupuję Lego Star Wars, jakoś się tym nie interesuję, ale no czekam, no.
Czy oglądałeś serial Obi-Wan Kenobi?
Jeszcze nie, będę chciał oglądnąć, ale nie wiem kiedy.
Jaki masz wzrost i wagę?
Wzrost około 170, waga około 55-54.
Wymień 10 Lego tuberów do 19 tysięcy.
Ile Lego tuberów? 10?
Tak, 10.
Do 19 tysięcy. No to tak, Heksagonek, on ma 16 tysięcy. Macięty, Quartzy Jedi, Kasztan, ja, 5, chyba Kendix, on nie ma chyba jeszcze 15 tysięcy. Kurczę, muszę pomyśleć. Goldie ma 30 tysiące. Trefl niech będzie od Fandabingów. On nie ma jeszcze 15 tysięcy. Moja siostra Mysia. Nie wiem, jeszcze dwóch muszę wymienić, muszę pomyśleć. Nie wiem, ile ma Claudio, więc tutaj nie mogę za bardzo powiedzieć, bo nie wiem. Powiedzmy, że Claudio, bo on chyba ma 15 tysięcy, ale nie wiem, czy czasem nie ma więcej. No i nie wiem, kto jeszcze. <laughs> Udało mi się wymienić 8 albo 9, bo nie wiem, ile Claudio miał subskrypcji.
Jakich youtuberów oglądasz niezwiązanych z Lego?
Na przykład Evrona, w sumie to oglądałem bardziej. Oglądam jakichś takich Fortnite'owych, o, na przykład Wansy Straszne Historie, <laughs> bo tam są dosłownie śmieszne historie. Tak, był tam.
Grałeś chociaż raz w Agar.io?
Agario tak grałem na lekcji informatyki w podstawówce.
Lightning McQueen pyta, jak oceniasz mój awatar?
Awatar, pokaż, pokaż. No, świetny, świetny, robi wrażenie.
Oglądasz Miraculous?
Nie, nie oglądam.
I to jeszcze było i Biedronka i Szary Kot. Ulubiony film od Pixara.
Od Pixara. I nie ma mocni, tutaj płytę i nie ma mocni, i nie ma mocni 2. Kolekcja, bardzo lubię te filmy, jeśli chodzi o Pixara.
Ostatnie pytanie od Faliksonek. Oblicz masę Słońca.
<laughs> O kurczę, dobra. Musimy jakoś obliczyć masę Słońca. To będzie ciężkie. Dobra, jeśli obliczę masę Słońca, to napiszę je w przypiętym komentarzu.
Czy twoja klasa wie o kanale, a jak wie, to czy się naśmiewa?
Dobra, to tak, stara klasa wiedziała i się nie naśmiewała, a nowa klasa z ponadpodstawowej jeszcze nie wie.
Lubisz nagrywać na ety?
Oczywiście, że tak, tylko czasami mi się nie chce montować i w sumie filmy też nie robię za często, też przez to, że czasu nie mam.
Ile to 69 razy 69?
<laughs> O nie, kolejne trudne działanie. 69 razy.
69 razy 69 to jest 6969.
Nieprawda, to jest 4761.
Masz coś do matematyki nowoczesnej?
<laughs> Oczywiście, że nie.
A to nie było pytanie, ale nie, dobra, nieważne. Byłeś na wyspie Czenga?
Oczywiście, że tak. Jeszcze brałem udział w turnieju żywiołów na Wyspie Czenga.
I to tyle pytań.
O tym musimy wspomnieć. Byłem tam mistrzem denerwowania ludzi.
Więc to było na tyle pytań.
No tak, skoro to wszystkie pytania, to mam nadzieję, widzę, że to Q&A, bo mam nadzieję, że wam się spodobało. Wiem, że na to dużo wyczekiwaliście. Mam nadzieję, że was nowy gość, czyli Wiktor, który czytał pytania, się spodobał. Wbijcie oczywiście na jego kanał, macie do niego link w karcie, o ile nie zapomnę dać, ale będziecie mieli do niego link w opisie. No więc to wbijajcie do niego, co nie? Bo tutaj koledzy od nowa. No to słuchajcie widzowie, możesz się trochę zniżyć, bo nie wiem, czy się będzie widać. No to widzowie, <laughs> elo!
Dobra.